Lol. Co tu się od Janie Pawla? Co to ma znaczyć, Emily, cukier ci spadł? Dlaczego na podłodze leży tyle słodyczy, lol?
Zastanawia mnie zawsze, dlaczego pytasz mnie o cokolwiek, jak i tak ci nie odpowiadam.
Ano racja.
Przeważnie ją mam.
Cóż, twój biznes, jak to mawiają, kto pod kim kopie, ten nie ma co jeść, idę do łazienki, rób ta co chce ta.
Ej, nie siedź w domu, zobacz jak ciepło na dworze, grzech nie skorzystać z takiej pogody. Co robisz?
A jest taki konkurs, że w cotysięcznym opakowaniu jest do wygrania wycieczka dla dwóch osób w prestiżowym miejscu. Jak na razie nie udało mi się jej wygrać, ale próbuję dalej.
Szczerze to jestem sceptycznie do tego nastawiona.
Oj tam, oj tam. Zostało mi jeszcze trochę tych opakowań. Jestem święcie przekonana, że w którymś z nich czeka na mnie nagroda.
Jak coś ugrasz, to możesz dać znać.
Jasne. A ja dalej będę siedziała pełna nadziei, że w końcu natrafię na zwycięskie opakowanie. A to ci pech. Znowu nic. Coś czuję, że tym razem uda mi się. No nie wierzę. Vanessa, udało się, wygrałam, wygrałam.
Dubi dubi lololol dubi dubi o o. Jak to mawiają, znalezione ten sam w nie wpada.
Udało się, wygrałam wycieczkę dla dwóch osób. Będę w niebo wzięta, jeżeli ze mną pojedziesz.
W sumie przydałby mi się odpoczynek. Ciągle tylko użeram się z tymi dzieciakami. Na kiedy mogę się pakować?
Wszystkiego dowiemy się w biurze, także chodźmy tam jak najszybciej.
Cecylusie, Cecylusie.
Nie uwierzysz, ale wpadłem na genialny pomysł, musisz mnie wysłuchać, lol. Zostaw ten krzaczek i słuchaj no mnie.
Kurczę blade, spoko loko, ale rację, nie wierzę w twoje genialne pomysły.
Nasza firma gratuluje wygrania wycieczki do ciepłych krajów. Pojutrze nasz autokar zabierze was prosto do celu.
Będą przesiadki?
Nie ma żadnych przesiadek. Dodam jeszcze, że nie ponoszą panie żadnych kosztów.
To wszystko zbyt piękne, aby było prawdziwe. Nie ponosimy żadnych kosztów.
Ale warto zabrać ze sobą pieniążki.
Aha, czyli jest jednak jakiś haczyk. Będziemy wpierw musiały wykupić karnet na zezwolenie oddychania powietrzem?
Nie, to jest już opłacone, chodzi mi raczej o waszą chęć kupna pamiątek, to tego nie sponsorujemy.
Dobra koleś, nie było pytania, ale jakby się okazało jednak, że trzeba za coś dopłacić, to wrócę tu i rozpierdzielę wasze biuro, a z ciebie zostanie tylko taka papka na ścianie.
No to mamy deal. Macie jeszcze jakieś pytania dotyczące waszej wycieczki? Może jakie rzeczy będą dla pani niezbędne?
Mam pytanie. Chciałabym się dowiedzieć, jaki pokój zostanie dla nas przydzielony.
Dla was. Dwuosobowy, taki duży, taki że łohohoho. No wiedzą panie.
Już wszystko wiemy. Nie możemy się doczekać podróży i samego pobytu. Nigdy jeszcze nie byłam w takim miejscu. Tyle z naszej strony.
Również dziękuję, także miłej podróży.
Do zobaczenia.
Pokażę paniom wyjście.
Przepraszam, panie kolego, można wyjść.
Jeżeli państwo w sprawie wycieczki, to zapraszam.
I co ciekawego jest napisane o tym miejscu? Opłaca się jechać?
Tak, większość ocen pozytywnych, także bez obaw.
Wszystko mamy spakowane, pieniądze zabrane, nie wiem jak ty, ale ja mogłabym już ruszać. Choć najlepsze w tej wycieczce jest to, że jedziemy same, bez zbędnego towarzystwa.
Wiesz co, jestem ci coś winna.
Tak?
Przyznam się, że nie wierzyłam w te wszystkie konkursy, nagrody i tego typu rzeczy. Ale jednak tobie się udało.
No wiesz, próbowałam już od paru dni, poszło na to dużo pieniędzy, musiało się udać.
Normalnie za taką wycieczkę byśmy sporo zapłaciły. Mam nadzieję, że te słodycze nie przekroczyły wartości nagrody? Prawda? Jestem taka podekscytowana, ale wydaje mi się, że o czymś zapomniałam, rozumiesz?
Wszystko wzięłyśmy co potrzebne.
Tyle tego mamy, że mogłam czegoś nie wziąć.
Zaraz pomyślę.
Och, chyba już autobus po nas przyjechał.
Zapraszam zwycięzców w naszym konkursie. Proszę się nie przepychać. Kultura osobista to podstawa.
Witam serdecznie, nazywam się Giancarlo Rektor i w razie problemów proszę się do mnie zwracać. Tu jest wasz pokój. Wasze bagaże są już w środku.
Dostaniemy klucze?
Kluczyki dostaniecie dwa. Drugi w razie, gdyby ten pierwszy gdzieś przepadł. O, czasami dajemy trzy w razie gdyby i drugiego gdzieś wcięło.
A gdyby mi trzeci gdzieś zgubiła?
Zastanawiamy się także nad czwartym, ale zrobiliśmy referendum i wszystko szlag trafił.
Rozumiem, że gubienie kluczy to dosyć powszechne zjawisko w tym miejscu. Rozumiem, ale teraz chcemy zobaczyć nasz pokój.
Po to przyjechałyśmy, nie na zbędne pogawędki o kluczach z bojem hotelowym.
Możesz już odejść.
Także kurde konusie spieprzaj w podskokach, chcemy spędzić ten czas same bez żadnej przyzwoitki.
Chyba nie dostałyśmy kluczy, zawołaj go z powrotem.
Tyrion, wracaj drzwi otworzyć migiem.
Już, już proszę klucze.
I co myślisz?
Całkiem całkiem.
Jak dla mnie wypas.
Ogólnie dawno nie byłam tak pozytywnie zaskoczona. Oto ja może sprawdzę jakość tego łóżka.
Może wpierw rozpakujmy się, aby nie waliło się to po kątach. Pomożesz, Amy? Halo. Rozumiem, że podróż cię wykończyła, ale może zróbmy to teraz i miejmy to z głowy. Albo w porządku. Czekaj, posuń się, też się zdrzemnę. Spójrz, jaki piękny widok na morze. Chcę, aby było to pierwsze miejsce, jakie odwiedzimy. Co o tym sądzisz? Może chodźmy tam teraz. Amy, słuchasz mnie czy mnie może nie słuchasz? Może pójdziemy teraz nad morze? Mamy akurat idealną pogodę do tego. Chyba trafili nam się irytujący sąsiedzi. Zaraz zadzwonimy do tego boja hotelowego ze skargą, powinien się nimi zająć. O ile będzie chciał. Potem jak go zwyzywałaś.
Giancarlo Rektor, sługa uniżony.
Mamy pewien problem, co znaczy, że ty też masz, chodzi o naszych sąsiadów z góry.
Aha, macham, rozumiem, że są za głośno.
Dokładnie, ciągle jakieś stukanie, pukanie, nie wiadomo co. Słychać to tutaj na dole aż za dobrze. Mógłbyś coś z tym zrobić? Nie chciałabym nieprzyjemności pierwszego dnia.
Nie słyszałeś Vanessy? Już w podskokach na jednej nóżce, nie mogę, co za palant.
Oby ci z góry za długo tu nie zostali. Chodź nad te morze.
Najlepiej teraz.
Dokładnie, niech ten konus zajmie się tymi zwyrolami, a my za ten czas się przebierzmy.
Na specjalnie taką pogodę kupiłam przed wyjazdem odpowiednie ciuchy. Zaraz ci je pokażę.
O, ja też sobie kupiłam.
Naprawdę?
Naprawdę.
To super, to nie ma czasu do stracenia. Idę. Oj jak, udało się.
Oczywiście. To była bułka z masłem. Już więcej nie powinni sprawiać problemów. Skoro już tu jestem, coś mogę jeszcze dla was zrobić?
Nie to wszystko, ale gdzieś zgubiłeś okulary. Na pewno nie sprawiali problemów?
Tak jak powiedziałem, żadnych problemów. Jestem w tych sprawach naprawdę doświadczony. Nawet jeżeli miałbym mały kłopot, nasi klienci są ważniejsi od mojej skromnej osoby.
Chyba trochę przesadzasz.
Nie, ponieważ inaczej szef by mnie wyrzucił na zbity pysk za przeproszeniem.
W takim razie z mojej strony to wszystko, możesz odejść.
Dobrze, że spadłem w krzaki, inaczej zostałaby ze mnie tylko papka.
Vanessa, ja już jestem gotowa, przebieraj się i idziemy nad morze. Coś się stało?
Zdaje mi się, że widziałam coś w oknie przed chwilą, albo raczej kogoś. Przecież nie przewidziało mi się.
Jesteś pewna? Może to była ekipa myjąca okna? Co ta osoba robiła za oknem na drugim piętrze?
Sylwetka oraz wygląd tej osoby przypominał Scotta. Tego Scotta.
Co? Przecież jesteśmy z dala od mieszkania, a tu ich nie ma.
Wiesz co, masz rację, przewidziało mi się, już idę się przebrać. Już jestem. Ale zanim wyruszymy, mam do ciebie jedną prośbę.
Okej, mów, o co chodzi.
Chciałabym z tobą przejść się na górę i sprawdzić, kto nad nami mieszka.
Jeżeli to zapewni u ciebie spokój wewnętrzny, to chętnie się przejdę.
Super, może od razu zaprzyjaźnimy się z naszymi sąsiadami.
Nigdy nie wiem, co powiedzieć po zapukaniu.
Powiem, że przyszłyśmy w sprawie hałasu i mamy nadzieję, że się zaprzyjaźnimy.
Niczego nie zamawiałam, kim jesteście i w czym mogę pomóc?
Mieszkamy pod państwem i chciałybyśmy dowiedzieć się, kto powodował ten hałas.
A to już przeszłość, razem z mężem się tylko bawiliśmy.
To niech mężunio przystopuje cokolwiek z panią robił i proszę nie hałasować, bo inaczej sobie porozmawiamy.
Ojej, przepraszamy.
Żegnam. He, masz jakieś omamy Scott, przecież to jakieś małżeństwo.
Dałabym sobie rękę uciąć, że kogoś widziałam. Scotta, tak myślę.
I już byś nie miała ręki. W porządku, zostawmy tę kwestię za sobą i chodźmy w końcu się poopalać. Widzisz gdzieś nasze idealne miejsce do opalania?
Tam dalej jest takie jedno.
No to idziemy.
Jest ładniej niż się spodziewałam. Będziemy tu spędzać czas prawie dwa tygodnie. Masz mniej więcej zaplanowane, co warto zwiedzić? Gdzie pójść?
Absolutnie. Nie zawracałam sobie tym głowy. Gdybym tak zrobiła codziennie, nękałaby mnie świadomość, ile miejsc dzisiaj nie zwiedziłam. Po prostu cieszę się chwilą. Możesz podać butelkę wody? Suszy mnie strasznie.
Niestety Amy, ale nie wzięłam, zapomniałam. Ale możesz wejść do wody i się jej napić.
Ta woda jest niezdatna do picia. Gdybym się jej napiła, to efekt byłby całkiem odwrotny. Spójrz w prawo.
O, piciu. Ja dam ci pieniądze, a ty pójdziesz i kupisz dwie butelki.
Dobrze mi tu, ja tu sobie poleżę i popilnuję nam miejsca, a ty idź i kup nam wody.
Sama sobie kup.
No weź się Vanessa, jeżeli przyniesiesz mi butelkę wody, to też ci kiedyś przyniosę. Szybko, bo zaraz wszystko wykupią.
Cicho kładź się, potem się pójdzie. Amy, już pora, możesz się podnieść i iść po prowiant. Szybko.
Ja lubię wolno.
Szybka decyzja, bo za minutę już nic nie zostanie.
Dobra. Już biegnę.
O, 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 dzień dobry, pani sąsiadka z dołu, jak mnie mam. Sama pani przyszła na plażę, razem z mężem możemy potowarzyszyć przy opalaniu.
Nie jestem sama, jeżeli państwo nie będą hałasować, to mogą się koło mnie opalać.
Tak jak powiedziałam, za te hałasy bardzo przepraszamy, to się nie powtórzy, wstyd nam za nie.
Rozumiem, nie żywię urazy, trzymam za słowo, aby się nie powtórzyły.
Jeżeli coś będzie wam przeszkadzało, dam mężowi po łapach. Odechce mu się hałasowania.
Wierzę, a teraz przepraszam państwa.
A wy już się nie bawicie w tych Iron Hockeyów i kapitanów Hulków?
Nie Iron Hockey i Kapitan Hulk, tylko Kapitan Hockey i Iron Hulk.
Jasne, Scott, zapamiętam, idźcie teraz ratować ludzkość.
Teraz się nie przewidziałam. Amy, Amy, szybko coś ci powiem. Tym razem się nie przewidziałam, oni tu są, stalkują nas, nie wiem skąd, ale są, mają coś wspólnego z naszymi sąsiadami, nie myliłam się.
Vanessa, od braku wody zaczynasz mieć omamy, a właśnie propos tej wody, nie udało mi się kupić i teraz wszystko stracone, skonamy z pragnienia.
Cóż, może pora już wracać do hotelu, przyjdziemy tu następnym razem.
Co do tych dwóch baranów, myślę, że wciskasz mi jakiś wałek. Nie ma ich tutaj, chcesz mnie przestraszyć, prawda?
Masz rację, chodź wracamy.